Zdecydowałam się zostać stewardessą, kiedy studiowałam finanse, kiedy widziałam, jak samoloty przelatywały nad moim mieszkaniem. I wtedy już sobie marzyłam, że zostanę stewardessą. Kilka lat później zdecydowałam się aplikować o pracę stewardessy i dzisiaj tutaj jestem. Spełniam swoje marzenia.
Moim największym strachem przed tą rozmową był sam fakt, że to jest na dobrą sprawę moja pierwsza poważna rozmowa o pracę i nie byłam do końca świadoma, jak to wygląda. Wiedzę o pracy stewardesy czerpałam z różnych źródeł, na przykład z programu No to lecę, gdzie właśnie stewardesy lotu pokazywały, jak wygląda ta praca. Poza tym głównie z internetu, też od moich znajomych, które już zaczęły pracę jako cabin crew.
Oczywiście, że LOT. Mój dziadek pracował w locie dawno, dawno temu, był chyba inżynierem. To jest polska marka i, i ma ten cudowny serwis. Kojarzy mi się właśnie z tym cudownym uśmiechem, serwisem i, i wszystkim, co najlepsze.
Rekrutacja zaczyna się rejestracją kandydatów, w czasie to której kandydaci wpisują się na listę, wpisują tam swoje imię i nazwisko oraz składają podpis. Kolejnym etapem jest prezentacja naszej oferty. Jest to ważny etap, dlatego że kandydaci często nie są świadomi, na czym polega praca stewardesy. Na temat tego zawodu urosło wiele różnych mitów. Niektóre są krzywdzące, my chcemy te mity odczarować. Chcemy przywrócić temu zawodowi godność i prestiż tego zawodu, bo rzeczywiście jest to bardzo ciekawa profesja.
Podczas całego dnia rekrutacji my tak naprawdę kandydatów obserwujemy, w jaki sposób oni się zachowują, odnoszą do siebie nawzajem, nie tylko podczas poszczególnych etapów, ale także podczas oczekiwania na te etapy. Czy oni przez cały ten dzień rekrutacyjny wyglądają nieskazitelnie i prezentują nienaganne maniery, ponieważ my jako personel pokładowy również, niezależnie od tego, czy to jest lot dwugodzinny, czy też dwunastogodzinny, musimy zawsze świetnie wyglądać i prezentować zawsze wysoką kulturę osobistą.
Szukamy osób, które posługują się językiem angielskim w stopniu komunikatywnym. Posługujemy się europejską skalą, czyli tak naprawdę nasi kandydaci muszą mówić na poziomie upper intermediate, czyli na poziomie B dwa. Dlaczego jest to takie ważne? Język angielski jest językiem oficjalnym w lotnictwie i wszystkie procedury, wszystkie nasze egzaminy odbywają się w języku angielskim. Tak więc to jest kryterium bardzo dla nas istotne.
Rekrutacja w locie jest, jest moim zdaniem zupełnie inna niż inne rekrutacje. To było kilka etapów, tak naprawdę dają trochę do myślenia, ale nie są stresujące. Pracujemy jako grupa, każdy sobie pomaga, jeśli są te zadania w grupach, a później jest bardzo taka przyjazna atmosfera i człowiek czuje się swobodnie. Na pewno warto.
Jeżeli chodzi o wzrost personelu pokładowego, to nie szukamy modelek. <laughs> Chciałam tutaj zweryfikować ten mit, ponieważ bardziej liczy się po prostu prezencja. Jak wiadomo, w samolocie występują półki, więc tutaj chodzi o to, żebyśmy byli w stanie do tych półek dosięgnąć, bo po prostu tego wymagają nasze procedury bezpieczeństwa. Natomiast panie zawsze mogą sobie pomóc wysokimi szpilkami. Jeżeli ten wzrost jest poniżej metra siedemdziesięciu, to wysokie obcasy ten problem pomogą rozwiązać.
LOT umożliwia mi rozwój, latanie na samolotach siedem osiem siedem w dalsze kierunki. Umożliwia mi pracę z Japończykami oraz Koreańczykami, a ja uwielbiam te kierunki. Studiowałam w Korei oraz pracowałam w Japonii i możliwość współpracy z tamtymi klientami daje mi olbrzymią satysfakcję i radość.
Czy widzę siebie w tym zawodzie za pięć lat? Też myślę, że tak. Myślę, że pasuję do tego zawodu.